Dzień dobry kochani, ponoć mam tylko piętnaście sekund, żeby przykuć Waszą uwagę, żebyście zostali tutaj na tym kanale i nie mam pojęcia, czy moja poranna facjata Was do tego zachęci, ale chciałam Was zaprosić na dzień ze mną, na takie pierwsze jesienne podrygi. Tego dnia wstałam i poczułam, że ja potrzebuję po prostu o siebie zadbać. Płatki pod oczy, pielęgnacja, oczywiście S P F. Do tego otulający skórę balsam. No i można zaczynać ten dzień, ale ja, słuchajcie, zanim ja zacznę dobrze dzień i zanim ja coś zjem, no to muszę nakarmić moje pieski. A potem sama zabieram się za robienie śniadania i tym razem miałam ochotę na buratę i miałam też bułki, więc powstały z tego niesamowicie smaczne kanapki i do buraty dodałam śliwki. Spróbujcie tego połączenia, jest przepyszne i na to koniecznie balsamico. Koniecznie. Chciałabym, słuchajcie, żeby ten dzień zaczął się tak, że jem śniadanko i robię jogę, ale niestety siadam do kompa, no i po prostu zaczynam pracę. I to jest też dobry moment, żebyś się zatrzymał, zasubskrybował i dał kciuka w górę.
Dzień dobry kochani, witam się z wami w nowym vlogu. Napłynęła do mnie fala inspiracji, jeśli chodzi o jesień. Zrobiło się już tak cozy na dworze. Chociaż dzisiaj ma być dwadzieścia cztery stopnie, ale mimo wszystko te poranki i wieczory już są chłodne. Zapraszam Was na takiego pierwszego jesiennego vloga w tym sezonie. Już od kilku dni mam taki tryb, że działam na swoich jesiennych kubeczkach, wdrażam powoli swoje jesienne rytuały. Pierwszą rzeczą, którą dzisiaj chcę mieć z głowy, jest siłownia. Chcę się poruszać, bo mamy środę, a ja jeszcze nie zrobiłam żadnego treningu przez to, że dostałam okres. Dzisiaj czuję się ok, więc idę się trochę poruszać. Obrobiłam się z mailami, także na dzisiaj już komputer zamykam, a potem jadę się zobaczyć z mamą. Mama wróciła z mini wakacji, nie widziałam jej tydzień, więc no powiem Wam, że już się stęskniłam, więc jedziemy sobie pogadać i pewnie skoczymy na jakiś shopping. Dzisiaj też na Instagramie Asia, pozdrawiam Cię bardzo, wysłała mi, że w Pepco są takie foremki, których szukałam rok temu do robienia chyba ciasteczek. Foremki w kształcie dyni, więc chętnie też zajrzę do Pepco.
No i jestem. Dobrnęłam do siłowni. Czasem jest mi trudno się zmotywować, żeby się zebrać. A jak już jestem, to zakładam słuchawki i odpalam sobie jakąś muzę. W ogóle sport bardzo pomaga mi się wyciszyć i uspokoić, ale też dodaje mi energii. Jestem ciekawa, jak jest u Was.
Moi drodzy, jestem już po siłowni. Zajrzałam do mamy i chciałam Wam pokazać dzisiejszą stylóweczkę. Dzisiejsza stylóweczka to jest taki trochę kompromis latem a jesienią. Mam na sobie kamizelkę, którą kiedyś upolowałam w lumpie i ona, słuchajcie, ma w sobie i wełnę, i jedwab. Naszyjniki moje stare, kolczyki również, a na nogach jeszcze do tego klapki, spodnie, Sinsay. Jesienno-letni vibe. Proszę bardzo, dobro narodowe. Przychodzi się do mamy, to się zawsze ma coś dobrego i tym razem jest leczo. Przepyszne.
Ze świeżymi pomidorami.
Świeże pomidory, wszystko świeże, bo mama dzisiaj z rańca poszła sobie na targ. Idziemy teraz do biblioteki, bo mam do oddania jedną książkę i do odebrania dwie książki. Także najpierw cel biblioteka, a potem idziemy do Rossmanna i do Pepco. Wróciłyśmy, byłyśmy w bibliotece, byłyśmy... Nie, poczekaj. Byłyśmy w Pepco, byłyśmy w Sinsayu, byłyśmy w Rossmannie i zrobiłyśmy wielkie jesienne zakupy. Znaczy ja zrobiłam, bo mama kupiła tylko kilka rzeczy, ale ja, słuchajcie, zaszalałam, także zapraszam Was na mini haul, a nawet nie taki mini zakupów. Tu Was, słuchajcie, postawię i e, najpierw pokażę Wam, co przyniosłam z biblioteki. Oglądałam sobie ostatnio na Goodreadsie listę książek, które warto przeczytać jesienią i ta była w kategorii takiej cozy historii o czarownicach. I to jest Tajny Klub Nietypowych Czarownic Sangu Mandana. Nie znam autorki bądź autora, bo nie wiem, czy to jest imię żeńskie czy męskie. Ale zobaczcie na tą okładkę, jaka ona jest cozy. Od razu się chce po taką książkę sięgnąć. I druga książka to też jest jedna książka z mojego jesiennego T B R. I to jest Remigiusz Mróz, Iluzjonista. I to jest tom drugi z serii o Gerardzie Edlingu. Oglądaliśmy z Kamilem ten serial Behawiorysta. Nie chciałam wypożyczać Behawiorysty, bo mniej więcej już kojarzę właśnie z serialu tą historię, ale chętnie przeczytam drugą część, czyli Iluzjonistę. Chcę się wkręcić w kryminały. Mróz jest bardzo polecany, więc zobaczymy, o co z tym Mrozem chodzi. Przechodzimy do zakupów. Najpierw Sinsay. Mam tutaj akurat Sinsaya na wierzchu. Sinsaya, słuchajcie, takie cute świeczuszki, dyńki. Każda z nich kosztowała jakoś siedem złotych. Tutaj nie mam na nich ceny. Drugą rzeczą Sinsaya takie foremki silikonowe. Przesłodkie są. To są żołędzie i listki dębu. Ja bym tego nie kupiła, bo zaraz wam pokażę, kupiłam już właśnie taką jedną formę z Pepco, ale mama powiedziała, żebym wrzuciła do koszyka, że skoro kosztuje dziesięć złotych, to ona mi w prezencie weźmie. Pepco i w Pepco dniowe szaleństwo. Tak jak Asia mi wysłała tą łopatkę z foremką dyni do odciskania na przykład do kruchych ciasteczek. Ja codziennie działam z taką szpatułką w kuchni. Myślę, że jak będę miała dwie, to trochę mi to ułatwi życie. Ona jest pomarańczowa i jest w dynie, to dodaje jej uroku i sezonowości. Drugą rzeczą, którą już szukałam w tamtym roku, to są, słuchajcie, takie foremki Dynie. Zobaczcie, jakie to jest przesłodkie. Ta szpatuła kosztowała osiem złotych, a te foremki również dziesięć złotych, tak jak właśnie tamte z Sinsaya. W zeszłym roku sobie zapisałam jakiś przepis właśnie na takie ciasteczka w kształcie dyni. Za późno się wzięłam za szukanie, wzięłam się za szukanie chyba w październiku i już nic nie było. Pepco też upolowałam taką słodziutką, pluszową dyńkę, dlatego że mam gdzieś tutaj, nie wiem gdzie mama położyła, w zeszłym tygodniu? Czy jakoś dwa tygodnie temu taką pluszową wiewiórkę, więc to będzie super wyglądało razem. Kolejna dyńka to jest świeczka. Ja, słuchajcie, raczej za świeczkami z Pepco nie przepadam, ale pomyślałam sobie, że no przesłodki jest ten słoiczek, jak się wypali tą świeczkę, to ten słoiczek to będzie po prostu jesienna dekoracja. Trzeba jej przyznać, że pachnie pięknie i ja, słuchajcie, lubię sobie też taką jeszcze wczesną jesienią, jak jest trochę cieplej, siadać na ogródku i palić nawet taką świeczkę na powietrzu. Ostatnią rzeczą, na którą w zasadzie polowałam, już chyba nawet w zeszłym roku, tak mi się wydaje, że w zeszłym roku były te kubki, był ten cute kubeczek. Ta świeczuszka, jeszcze Wam tylko powiem, była za dwanaście złotych. No i czy to nie jest najsłodszy jesienny kubek, jaki w życiu widzieliście? Jest to chyba najsłodszy kubek, jaki ja widziałam. Za osiem złotych w Pepco. Chciałam jeszcze jeden jakiś taki jesienny, bo ja dużo tych jesiennych kubków nie mam. Mam jedną dyńkę. No i resztę kubków mam raczej takich zimowych, sweterkowych po prostu z motywem takim bardziej cozy, ale takim typowo jesiennym. No to nie dysponuję więcej niż jednym. Teraz mam, słuchajcie, dwa. Przechodzimy do zakupów z Rossmanna. Wyhaczyłam fajną promocję na płatki pod oczy. One były, słuchajcie, pięć par za dziewięć złotych. Na tych rzeczach jedzeniowych wypatrzyłam syrop imbirowy. Polowałam na taki syrop rok temu albo dwa lata temu. Gdzieś to powinno być na e, vlogach, na Vlogtobrze chyba. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć był w promocji. Kolejna rzecz to jest pianka. Pianka do twarzy z Isany. Tutaj mamy zero zapachów. Mnie te pianki z Isany się sprawdzają. Potrzebowałam też płynu micelarnego i ja zazwyczaj biorę to, co po prostu jest w promocji. Tym razem padło na A A. Tu mam coś fajnego, e, też oczywiście na promocji Joop za dwie dyszki, balsam taki mocno nawilżający, kompres do ciała rozświetlający, wzmacnia barierę skóry, creamy amber, czyli powinien być taki bursztynowy, piękny, taki jesienny, otulający. W promocji w końcu dorwałam bronzer z A A, polowałam na niego długo, długo. To jest, słuchajcie, Star Secret, bardzo popularne produkty. Akurat kończy mi się płynny bronzer, a ja uwielbiam teraz konturowanie w płynie, więc bardzo się cieszę, że mi się udało za trzy dyszki utrafić maseczki. I zawsze jak jestem w Rossmannie, to biorę sobie jakieś maseczki. Tym razem wzięłam sobie Bielendę i Eveline. Eveline takie maseczka, serum ampułka, a tutaj mamy coś w płachcie. Psy jak szalone szczekają za okno, ale musicie nam wybaczyć, jest dzisiaj dosyć ciepło, okna są pootwierane. To by były, słuchajcie, całe zakupy. Radzę Wam się przejść, bo jest mnóstwo pięknych rzeczy i zrobić taki przegląd.
Dobra, siadamy teraz z mamą i będziemy piły sobie kawkę. A w ogóle jeszcze słuchajcie, yy, zobaczcie, co moja mama przywiozła od babci z domu rodzinnego. Stary świecznik, który ciocia jej specjalnie wyczyściła i podarowała mi go w prezencie, bo bardzo mi się spodobał. No zobaczcie, jakie to jest cudo. Świecznik wydaje mi się, że z jakiejś oryginalnej manufaktury. Niestety nie jest podpisany. Rodzina mojej mamy pochodzi y, z miejsca, gdzie są huty szkła, więc wydaje mi się, że to jest wyrób jednej z nich. Przepiękny. No dobra, kochani, wróciłam do domu i y, zrobiłam już taką mini aranżację na stole z tymi świeczuszkami. Zostawiam tą świeczkę zamkniętą i tutaj te dwie dyńki. I chciałam Wam jeszcze pokazać ten stojak na serwetki, który też kiedyś kupiłam w Sinsayu. Kiedyś, to znaczy jakiś tydzień temu, dwa tygodnie temu. On, słuchajcie, mnie urzekł, ale już go teraz w Sinsayu nie widziałam. Rozglądajcie się. Tak to na ten moment wygląda. Uroczo. Jeśli, słuchajcie, chodzi o zakupy, to jeszcze pokażę Wam e, tutaj ten kącik z poduszkami, bo tą poduszkę kupiłam ostatnio w Wisku za trzydzieści pięć złotych, więc uważam, że to jest naprawdę spoko cena jak za taką dużą poduszkę, bo to jest ten większy rozmiar. Tu jest jedna podusia, tu jest druga podusia, tam jeszcze trzeba posprzątać. Ostatnim takim moim jesiennym zakupem e, no to jest świeczka. Kupiłam sobie, słuchajcie, jedną świecę Twinkle Candle i ona jest o zapachu pumpkin. I ten zapach jest taki naprawdę fajny, pierniczkowy i nieco korzenny. I tutaj mam taką swoją małą też z hortensją z ogródka kompozycję jesienną, ale jeszcze taka zmiana dekoracji na jesiennych, zmiana wystroju domu. Myślę, że będzie w jakimś kolejnym vlogu, bo zamówiłam też zasłony. W tym roku ochotę bardziej na coś neutralnego, mam ochotę na beże. To już będzie w następnym vlogu. Chciałam Wam powiedzieć, że zapisałam się na Facebooku na grupę Jesieniary. Chciałam Wam dać o niej znać, bo y, dziewczyny wrzucają tam naprawdę fajne rzeczy. Wrzucają przepisy, wrzucają jakieś pomysły na jesienne aktywności, wrzucają też y, jesienne dekoracje. Grupa Jesieniary na Facebooku. Co chwilę lajkuję tam jakieś posty. Jest po prostu super. Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o książce, którą teraz czytam, która również jest takim jesiennym vibe'em, bo jest to romantazy. Znalazłam sobie takie miejsce, <laughs> gdzie powinno być trochę lepsze światło, bo jak siedzę tam, to światło odbija mi się z tyłu i strasznie mi się nie podoba, jak to wygląda w tej kamerze. Więc znalazłam trochę lepszy kadr i mam tutaj, słuchajcie, Bezsilną Lauren Roberts. To jest, słuchajcie, dosyć nowe wydanie. Wydaje mi się, że ona była jakoś wydana pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego albo na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Piękne wydanie. W ogóle jest to wydanie z biblioteki, czajcie? Jeszcze nie zniszczone, jeszcze nie wymacane, nie czytane. Myślę, że jestem jedną z pierwszych osób, która złapała się tej książki, zresztą widać to po jej stanie. Ja jestem na sto czwartej stronie i czyta się to po prostu jak bajkę, słuchajcie, bardzo się wciągnęłam. Jest to opowieść o dziewczynie, która żyje w społeczeństwie, które jest podzielone na kilka grup. Są ludzie, słuchajcie, którzy posiadają moce i to są elitarni. Są ludzie, którzy tych mocy nie posiadają.
E, I oni są nazwani zwyczajnymi i właśnie do tej grupy należy główna bohaterka. Ale pewnego razu w ciemnym zaułku spotyka ona księcia, który obdarzony oczywiście jest tymi mocami i ratuje mu życie. Mawia mu, że jest medium, czyli że ma jakąś tam moc, nazywa siebie przyziemną. Medium to ponoć są przyziemni, bo książę ma moc rozpoznawania właśnie mocy. A że z mocą medium nigdy nie miał do czynienia, więc nie mógł zweryfikować, czy ona kłamie, czy nie. Dzięki temu, że ona, słuchajcie, się tak pokazała z takiej strony, że uratowała temu księciu życie, została zauważona i została wezwana na turniej, gdzie właśnie będzie walczyć z elitarnymi o wygraną. Jest przerażona, bo ona dobrze wie, że szanse w tym turnieju zazwyczaj są nierówne. Ludzie z wielką mocą mierzą się tam z takimi ludźmi, którzy albo tą mocą nie za bardzo wiedzą, jak władać, albo tej mocy wielkiej nie mają. To są trochę takie igrzyska śmierci, tylko z bardziej pogmatwaną fabułą. Jest tutaj już oczywiście jakaś iskra, jest wątek romansowy. Ja się nie mogę doczekać, zaraz sobie robię herbatę. Zanim się dosiądę do książki, to odpalam telewizję, odpalam pilota. Dosiadam się do Hotelu Paradise, bo jest kolejna edycja. Dajcie koniecznie znać, czy oglądacie. Wszystkie sezony, słuchajcie, widziałam, wszystkie oglądałam i jest to moja totalna guilty pleasure. Też w tym okresie jesiennym ja lubię wracać do takich cozy, starszych seriali. Tym razem padło na Słodkie Kłamstewka. Dajcie znać, kto pamięta. Ja pamiętam, że chyba oglądałam to za czasów albo licealnych, albo studenckich. To był jakoś rok dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące piętnastego albo siedemnastego, jakoś tak. Jak patrzę na te stylówki, to teraz wchodzi to, co było modne te dziesięć piętnaście lat temu. Oglądając serial, którym ja się modowo inspirowałam w niektórych przypadkach, pamiętam, że strasznie mi się podobał styl jednej z głównych bohaterek, Ari. Dajcie znać, jakim teamem byliście. Amerykański serial ze zbrodnią w tle, serial o nastolatkach. Jest grupka przyjaciółek i jedna z nich zostaje uznana za zaginioną. Rok później znajdują jej ciało. Do reszty dziewczyn zaczynają przychodzić anonimy podpisane A, czyli skrótem od imienia dziewczyny, która już nie żyje. Też można w domyśle powiedzieć, że jest to anonim. Poboczne jakieś miłosne wątki. Jest to taki cozy serial. Myślę, że też odpalę sobie Gilmore Girls, bo to też jest taki serial typowo jesienny. Myślę, że jeszcze będę dla Was robić takie vlogi, gdzie Wam trochę poprzemycam tej jesieni, bo jest to zdecydowanie jeden z moich ulubionych sezonów w roku. Zresztą widzicie, że ja o tym lubię opowiadać. Jeśli Wam się miło oglądało tego vloga, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę na zachętę dla mnie. Dajcie znak, czy dekorujecie dom na jesień w komentarzach i dajcie znać, jeżeli e, znalazłyście jakieś jesienne perełki. Ja chętnie z Wami o nich podyskutuję. Myślę, że z tego vloga to już by było wszystko. Do następnego. Buziaczki. Pa, pa.